Cześć i czołem! Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie uszaki, czyli króliczki, a dokładniej natargamy im sobie trawy, żeby już poduczyć je do jedzenia trawy, aby się przyzwyczaiły do niej. Tutaj sobie ganiają jedne. Trawa już jest dość spora. Tak, kozom już, baranom tu już natargałem troszkę. One się najadły, były na pastwisku chwilę. No i co będzie potrzebne? Potrzebne mi będzie wiaderko i pójdziemy na takie miejsce, gdzie naskubiemy tej trawki. Tak po garści, nie, za, nie więcej damy im, żeby, ich, żeby je poduczyć właśnie do smaku tej trawy, bo one jeszcze nie miały, te młode, do czynienia z trawą, więc poduczymy je trochę. I co by tu jeszcze na początku wspomnieć? No susza, susza, cholera. Nic nie chce popadać, niby pochmurane jest, a nic za wiele. W ogóle praktycznie nie pada. Więc lipa, jak to tak będzie dalej, to nic nie będzie. Ale bądźmy dobrej myśli, że w końcu się zbierze i coś się ogarnie. Dobra, ja zabieram wiadro i widzimy się gdzie, w miejscu, gdzie będziemy yy, trawę zbierać. Jestem już na miejscu. Tutaj mam taki kawałek łąki. Taki winkiel przy lasku. Tu dawniej to było ogrodzone i pasły się kaczogęsi. I teraz stoi to puste, więc tutaj będę sobie rwał trawkę królikom. Tu widzę taką kępkę ładną. Więc rwiemy do wiadereczka. Dużo mleczu widzę, więc króliki myślę, że będą zadowolone. To ich pierwsza trawka będzie w tym roku, więc taką ładniejszą spróbuję tu natargać. Skubiemy, skubiemy. Gdzie większa, tu konicz, mleczyk. Więc to wszystko ładnie skubiemy i do wiaderka. Trochę mi tu z tym zejdzie, ale myślę, że was to zaciekawi.
Powiem wam jeszcze kilka słów o trawie. Dla królików trawa powinna być świeża zawsze. Nie, że nakosicie sobie więcej, odłożycie w jakieś miejsce, to już się wtedy trawa dla królików nie nadaje, gdyż ona, jak będzie dłużej przebywać w jednym miejscu, się zaparzy i wtedy może to zaszkodzić królikom. Mogą dostać jakiś chorób od tego, więc najlepsza świeża trawa. Kolejna kwestia, trawa musi być sucha, nie mokra. Mokra też również zaszkodzi królikom, dlatego starajcie się zbierać trawę suchą. Wtedy im najlepiej smakuje i nie zaszkodzi im. Więc już mam pół wiadereczka. Ja od zawsze królikom dawałem trawę. Tak sam, tak jak mówiłem, pod warunkami tymi, co właśnie wspomniałem, że świeża trawa i nie mokra. Dobra. Tu mam właśnie ten kawałeczek taki, na którym będę kosił królikom trawę. O, patrzcie, jaki ładny mleczyk tu. Też nie sam mlecz, tylko mieszam tu trawa, mlecz, koniczyna i takie im podaję. I one to wszystko wcinają. A pachnie trawą. Tak jak jeszcze mówiłem, jak nie popada, to lipa będzie z tym wszystkim. Trawa nie będzie rosła i trzeba będzie paść nadal sianem. No siano i tak będzie w diecie królika, ale trzeba będzie tym sianem non stop paść. A tak dostałyby yy, trawki dla urozmaicenia, ale bądźmy dobrej myśli, że popada i że ta trawa jakoś tam będzie rosła. Dobra, ja sobie doskubię do pełna i widzimy się już przy zadawaniu w hodowli. Jestem już w hodowli. Yy, teraz zadajemy królikom trawę. Jak mówiłem, niedużo po garści, aby się do niej przyzwyczaiły. Tym dam dwie garści, po garści do jednego paśnika. One jeszcze Jest ich tu sześć sztuk, dlatego im więcej damy, ale też nie za sporo. Trawa bardzo ładnie pachnie i one już tu będą się zadomawiać przy tej trawie. Będą skubać. Dobra, idziemy do następnych na zewnątrz, bo tu w środku mamy no te samiczki, sześć samiczek. Idziemy na zewnątrz. Dobra. Zaczniemy sobie od samczyka u góry. On tam paśnik ma pełny, więc damy mu tu na ziemię. Niedużo, garsteczka tej trawy. Obwąchuje. Nie wie, co to jest. Ale zostawimy mu, na pewno mu zasmakuje. Teraz niżej do samczyka. Również na ziemię, bo ma pełno paśnik. Też obwąchuje, nie wie, co to jest. Ale one próbują raz, to już będą wcinać. Damy pierwsze tym, co jeszcze trawy nie miały nigdy. A później samiczkom, które już trawę widziały, które już trawę jadły. Tu im rzucimy na środek. Samczykom. Aha, już jeden spróbował, więc reszta również będzie jeść. Zamknąć to. I damy teraz kalekom po trochę. Oba samczyki. Jeden i drugi u góry. No, kury mi tu chcą porwać. Dobra, idziemy do następnej. Teraz samiczki. Tylko tu sobie zamknę. Teraz samiczką. Ta już miała do czynienia z trawą, więc na pewno się rzuci. Garsteczkę dajemy. O, widzicie, już je.
Okej. I tej samiczce, ona się jeszcze nie wykociła. Wczoraj miała termin, ale dzisiaj zmieniła miejsce, w którym będzie robić gniazdo. Tu już dzisiaj nabrała puchu, a robiła wcześniej w tamtym kącie, więc myślę, że tutaj się okoci. I jej damy trawkę tutaj. Zostało mi trochę, to kurom wrzucimy. I tak co dwa dni będę uczył. O, jak widzicie, coś tam próbuję jeść. No i tak to by wyglądało. A ty co? Też chcesz trawę? Dobra, na dziś to już tyle. Taki odcineczek z dawania królikom trawy. Tam powiedziałem kilka słów na ten temat, więc możecie sobie posłuchać i ocenić. Jeszcze wam pokażę te rozsady moje, co sadziłem. Na razie wzeszła i no jabłonka puściła się. No i reszta jak na razie nic. Więc czekamy jeszcze dłużej. Dobra, to na dziś tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, by być na bieżąco. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej. Niech się darzy.